Kochani, ja już jestem po targach i na dobrą sprawę już tak na świeżo, jak jestem, to już powiem mniej więcej co i jak. Ja byłam w sobotę 25 maja. Byłam u 4 autorów, miałam być u 5. Jednego już sobie na koniec odpuściłam. A mianowicie odpuściłam sobie Thomasa Arnolda, bo już w pewnym momencie zaczęło się jakoś tak dużo ludzi robić, że po części już byłam zmęczona. I na dobrą sprawę Filmik jest dość krótki z tych targów, bo tak szybko wszystko się działo, że nawet nie było chwili, żeby na chwilę chociaż wyciągnąć ten telefon i zrobić jakieś ujęcia, żeby cokolwiek nagrać. Naprawdę szybko to załatwiliśmy, bo jak byliśmy po 10, to przed 14 już wyszliśmy ze stadionu i po wszystkim. I tak, na samym początku byłam u pana Andrzeja Pilipiuka. Bardzo przesympatyczna osoba. I tutaj już Wam pokazuję autograf. O, proszę bardzo. Mam nadzieję, że w miarę telefon wyostrzy. Na pewno sięgnę po inne książki pana Andrzeja. I tu jeszcze dostałam taki kalendarz, jeszcze na 2019 rok. Później miałam chwilę taką wolną, dosłownie tak na moment, bo miałam iść do Maxa Czornyja, już miałam się ustawić w kolejkę, ale na szybko chciałam pójść do wydawnictwa Vesper, żeby sobie kupić książkę Gałęziste Artura Urbanowicza. Co się okazało, książki nie było, ale wcześniej mi się udało pójść do Artura Urbanowicza, parę słów z nim zamieniłam i wiem, że ma być wznowienie książki Gałęziste, ma być nowa okładka i mówił, że warto czekać na to wznowienie. Więc ja się wstrzymuję, chyba nie będę nigdzie zamawiać, tylko poczekam na to wznowienie. I Artur Urbanowicz jest naprawdę super osobą, bardzo pozytywną. No i tutaj jeszcze oczywiście do tego wpisu, co ja miałam po kupnie książki, no to jeszcze mi się tutaj wpisał oczywiście zdjęcie z Arturem Urbanowiczem jest. No i później do Maxa Czornyja poszłam. Trochę postałam do niego w kolejce, ale naprawdę było warto. Też z nim parę słów zamieniłam. Będzie nowa książka Maxa Czornyja, premiera 19 czerwca, książka pod tytułem Inna. Będzie to thriller psychologiczny. Jestem jego bardzo ciekawa. Nie wiem, co to może być za książka. Jeżeli, tak jak z zapowiedzi z wydawnictwa Filia, rzeczywiście okładka będzie biała, to będzie trochę dziwnie, bo wszystkie książki Maxa Czornyja są czarne. Zobaczymy, jak to wyjdzie już w sprzedaży, jak ta książka będzie wyglądać. Tutaj jest oczywiście autograf z Traumy. No i Ślepiec, też jest autograf. Już wiem na dobrą sprawę, na czym stoję ze Ślepcem, także już niedługo będę filmik nagrywać do tej książki. Trochę się podpytałam, czy będzie kontynuacja Lizą Langer, bo na dobrą sprawę chciałam sprawdzić, jaka ona będzie dalej, czy coś się z nią jeszcze zadzieje. <coughs> Przepraszam. Czy się z nią coś zadzieje, bo ona mi jakoś nie podpadła, ale co się okazuje, Maxowi też ona nie podpasowała. Właśnie Max robi fajne zabiegi, że on pisze te książki tak, jakby był też czytelnikiem. Także to jest fajne i już wiem, jak się za Ślepca zabrać. No i byłam jeszcze u Roberta Małeckiego. Samych autorów zebrałam. Byłam u Roberta Małeckiego z Wadą. Też jest oczywiście autograf. Wadę już skończyłam. Z Wadą też będzie niedługo filmik i tak jak wspomniałam w którymś tam chyba filmie, nie wiem, czy to było z przeczytanymi książkami. Nie, nie z przeczytanymi książkami. W którymś vlogu chyba też mówiłam o książkach, jakie bym chciała zebrać na warszawskie targi książki. I Skazę Roberta Małeckiego i Wadę zrobię w jednym filmie. I tyle z książek takich, co szłam do autorów. Pokażę Wam, co kupiłam i na dobrą sprawę na początku od razu miałam wymianę książkową, już po raz kolejny z Mateuszem wymieniliśmy się książkami i tym razem mam od niego książkę Krzysztofa Zajasa Oszpicyn. Bardzo mi się opis tej książki spodobał. Thriller, więc zobaczę, jak mi się będzie go czytało. Też taka troszkę grubaśna książka. I tak. Kupiłam tak, jak planowałam, kupiłam Cenny motyw przedpremierowo. Książka ma mieć premierę 5 czerwca, więc sobie kupiłam. Do pani Małgosi nie zachodziłam, miała być i najprawdopodobniej była, tylko że jak ja już przychodziłam koło Świata Książki, no to już było po godzinie 13, to zapewne już gdzie indziej poszła, może na jakieś zakupy książkowe. Ale tak jak wspomniałam, było jakoś tak strasznie mega tłoczno w pewnym momencie, że już mieliśmy dosyć. Nie dość, że Robiło się duszno, to jeszcze gwar taki, że normalnie głowa pękała i po prostu odpuściliśmy. Te praktycznie 4 godziny nam wystarczyły. Drugą książką, jaką sobie kupiłam i którą też miałam w planach, bo mnie ona dość mocno zaciekawiła, jest to Wyspa Potępionych, prawdziwa historia wyspy Blackwell. Opowieść o Syberii Ameryki. Tak się książeczka prezentuje. Nie wiem, kiedy ją przeczytam, ale cieszę się, że ją mam. I kupiłam sobie drugi tom Pana Lodowego Ogrodu Jarosława Grzędowicza. Ja już pierwszy tom pomału kończę, więc będę miała co czytać. I te ilustracje w tych książkach z wydawnictwa Fabryka Słów są po prostu nieziemskie. Mega one wyglądają. Pokażę Wam przynajmniej jedną z tego drugiego tomu. Naprawdę super są te grafiki. I tak, no co kupiłam sobie? Nawet bym nie spojrzała na tą zakładkę. Jarek mi dopiero pokazał. Kupiłam sobie zakładkę. Noc taka młoda, jeszcze jeden rozdział, oczywiście z sową. Normalnie zakochałam się w tej zakładce. Drewniana. Mam nadzieję, że ją będzie dobrze widać. Może tak zasłonię, zobaczymy, co wyostrzy. Ale zakładka super. I jak zauważyliście, spotkałam Marcina Okonia w sieci. Jak ja się ucieszyłam, jak ja go zobaczyłam. Normalnie byłam w szoku, że na niego trafiłam w ogóle. No i dostałam od niego zakładkę. I dostałam, to znaczy tak, zakładkę taką papierową i zakładkę też magnetyczną. Także fajnie było trafić na niego. Przelotem jeszcze gdzieś widziałam Pawła P42, ale już nie miałam jak go złapać, bo gdzieś tam w tłum się wmieszaliśmy i nawet nie wiedzieliśmy, jak z niego wyjść. Co się okazało później, to była kolejka do Kuby Wojewódzkiego, więc dobrze, że się do niego nie wybierałam. No i jeszcze od Roberta Małeckiego podebrałam drugą już przypinkę, tym razem z wadą. I przypinka ląduje na sowę. O. I sowa z przypinkami. I książki mi poleciały z tyłu, no pewnie. Tu są dwie przypinki, tu jest jedna przypinka. O.
Sowa z przypinkami będzie. Dobrze, to ja na dobrą sprawę nie przedłużam. Ten film jest naprawdę krótki. Mam nadzieję, że krótko zwięźlej na temat, to tak będzie. Myślę, że niedługo się znowu zobaczymy, więc ja nie przedłużam i uciekam może do jakiegoś czytania kolejnej jakiejś książki. Więc do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo. Pa!